Cześć, witam Was w 2025 roku. Czas podsumować 24 rok, miniony już na szczęście chyba, przynajmniej mam nadzieję, że będzie o wiele lepszy ten 2025. I tak, na początku no widać, że kadry się zmieniły. W poprzednim filmiku pewnie też widzieliście podsumowanie miesiąca, jak nagrywałam z przyszłości, ale tak, przeprowadziłam się, mam nadzieję, że na dłuższy czas już to <laughs> będzie ostatnia przeprowadzka, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogłaszałam też to na Instagramie, ale tutaj też to już przekażę, że za 4 gdzieś miesiące rodzinka mi się powiększy, dlatego też nagrywam na siedząco, nie na stojąco, bo już nie mogę tak latać, jakbym chciała. Więc dużo zmian w życiu. Króliczki dwa zostają, właśnie się objadają, więc jak będą jakieś dziwne dźwięki, to one są sprawcami tego wszystkiego. Zwłaszcza Aslan, który nie może usiedzieć w miejscu i musi wszystkie kąty pozwiedzać nowe. Także tak. <laughs> Z takich informacji parafialnych mam nadzieję, że będę przynajmniej mogła w miarę systematycznie coś dodawać. Przynajmniej do końca kwietnia się to powinno udać. Później zobaczymy, jak to wyjdzie. O ile maleństwo nie będzie zbytnio szalało, bo ostatnio ma fazę na szaleństwo, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Ale tak, jeżeli chodzi o podsumowania książkowe i Paweł się objada ziółkami. <laughs> Udało mi się przeczytać w minionym roku 153 książki, co no jest niższymi ilościami niż w poprzednich latach, ale no przez wzgląd na dużo różnych wydarzeń to mnie to nie dziwi i w sumie jestem zadowolona z tego wyniku, a tym bardziej, że nieważna jest ilość, tylko jakość, więc też tutaj nie będę jakoś tam tych rankingowo rzeczy robić. No i chciałam Wam przedstawić książki, które mnie najbardziej w tym roku pozytywnie zaskoczyły, no i niestety negatywnie. Oczywiście jest to moja subiektywna opinia, jeżeli macie odrębne zdanie, wręcz przeciwne do mojego, to nic do tego nie ma, możemy chętnie podyskutować, ja jestem otwarta na to, mi po prostu te książki albo się podobały, albo właśnie wręcz odwrotnie, no ale mam swoje argumenty, swoje jakieś tam upodobania czytelnicze, więc może niektórym osobom się narażę, bo tam są dwie takie dość popularne serie, ale no mam nadzieję, że niekoniecznie i będziemy wszyscy kulturalnie tutaj dyskutować, a nie się nawzajem obrażać. I tak, książek nie chciało mi się już wyciągać z półek, jestem leniwym człowiekiem, więc jak coś Wam będę wstawiać tutaj okładki tych książek, bo no, części z nich nie mam i nawet bym nie chciała mieć, a niektóre gdzieś są tutaj na półkach poupychane, bo to też jest na razie tymczasowe ułożenie, więc nie chce mi się tego grzebać i uwierzcie mi, <laughs> nie chce mi się zdecydowanie. Ale powiem szczerze, że tych książek dobrych było o wiele więcej niż tych gorszych. I zacznijmy od tych najgorszych, żeby powiedzmy już mieć to za sobą, a zakończyć pozytywnie. I one nie są w żadnej kolejności, że ta jest top najgorsze, tam największe rozczarowanie, a ta jest najmniej. Po prostu tak jak one mi mniej więcej przychodziły do głowy i jakie mniej więcej tam oceniałam, więc też nie patrzmy pod tym względem. I tak, pierwsze co mam to jest Kalendarium zła. No niestety mocno się na tej książce zawiodłam. Miała być naprawdę dobra książka kryminalna z psychopatą w tle, osobą w spektrum autyzmu i bardzo ciekawymi głównymi bohaterami, a niestety okazało się, że była mocno filozoficzno-religijna.
<laughs> Bo usłyszała filozoficzno-religijna, to już od razu jej się odechciało. Bohaterów, których ciężko było odróżnić, no i dużo takiego bezsensownego rozmawiania i rozwiązania w ogóle niektórych zagadek czy problemów bohaterów pojawiały się znikąd, bez sensu i robimy guru z jednej postaci dosłownie. Więc no, niestety, mimo że nie była długa, ja się z nią bardzo długo męczyłam. No i no, zawiodłam się niestety diametralnie. Następnie też bardzo żałuję, że znalazła się akurat w tym zestawieniu, czyli Kasie West i Szczęście w miłości. No, dawno tak idiotycznej i głupiutkiej książki nie czytałam. Słyszałam o niej już kilkukrotnie jakieś negatywne wypowiedzi, ale nie chciałam jakoś w to wierzyć, bo książki Kasie West dla mnie to jest taki guilty pleasure, że po prostu ja sobie czytam to dla spokoju, dla takiego rozluźnienia, żeby nie musiała za dużo myśleć, tylko miło spędzić czas. A okazało się, że ta była tak głupia, tak bezsensowna i bohaterka, która została przedstawiona jako ta osoba myśląca, okazuje się, że jednak tą osobą myślącą nie jest. Niestety, po raz kolejny. Więc no, wygrana na loterii, można naprawdę ten wątek opisać na milion różnych sposobów, a tutaj został przedstawiony w najgorszy możliwy. Dalej jest Ten zły, czyli miało być słowiańskie klimaty, miał być erotyczny romans, a no coś tam nie pykło. Tak mówiąc delikatnie, tej mitologii to w ogóle praktycznie tyle, co kot napłakał. Niestety romans też kiepsko opisany. No nie podobała mi się ta książka kompletnie. Zawiodłam się, myślałam, że będzie coś lepszego, a okazało się mech. Dwie kolejne to są bardzo popularne serie, które zbierają całą rzeszę fanów. I szczerze mówiąc, ja chciałam się przekonać, co w trawie piszczy. Tym bardziej, że jak pisałam magisterkę w 2023 roku, to tak nadrabiałam te książki. No i pierwsza to jest Rodzina Monet. Z tego co pamiętam, to ostatnia część ja czytałam w 2024 roku i wiem, że ona była u mnie najniżej oceniana. Ale ogólnie no, cała ta seria nie należy do najlepszych, do najbardziej pouczających, do najbardziej angażujących, z myślącymi bohaterami. Nie, nie, jeszcze raz nie. Nie wiem, czy nagrywam o tej książce oddzielny filmik. Chyba nie. Chyba ona się nie załapała. Ale totalnie nie kupuję. Chyba post na blogu dodawałam o Rodzinie Monet. Jak to znajdę, to ewentualnie Wam podeślę w opisie. Ale no nie, totalnie mnie ta książka nie kupuje, nie rozumiem fenomenu i całych tych zachwytów nad tą piątką braci. Totalnie nie moje klimaty, totalny idiotyzm i spłycenie niektórych problemów. No nie. Po prostu nie. A druga seria to jest Venom. I może ona nie była aż tak tragiczna jak Rodzina Monet, bo przynajmniej trochę była bardziej skierowana do dorosłego odbiorcy, ale Ale z drugiej strony ilość idiotyzmów, nielogicznych rozwiązań i po prostu powielania miliona znanych już schematów z innych książek, no jest przytłaczające. I nawet ograć to jakkolwiek inaczej, ale nie. To mamy naśladowcę po prostu Pizgacza, którego nawet nie chcę wspominać. I wiem, że mi zostały chyba dwie części, bo ja przesłuchałam chyba 5 na 7. I ja nie wiem, czy chcę być masochistą i tam to kończyć. Też dobrze by było, żeby już nie myśleć o tej serii. A tak to mi cały czas z tyłu głowy ona gdzieś tam wisi. Ale nie wiem, czy jestem na to gotowa. Zobaczymy. <laughs> Na razie nie chcę sobie psuć nowego roku takimi książkami. Ale no Venom, no mówię, do najgorszych nie należał z tych wszystkich popularnych, ale no wysoko się plasuje. Przynajmniej z tych, co ja przesłuchałam. No zazwyczaj przesłuchałam, bo raczej nie chciałam mieć tego w papierze. No jeszcze mam takie ala wyróżnienie, <laughs> niechlubne, ale jeszcze mam książkę W rytmie uczuć. Ona nie była najgorsza, ale mnie bardzo zawiodła pod tym względem, że była totalnie przewidywalna, schematyczna, dosłownie krok po kroku. Jak napisać najbardziej schematyczny romans, to dosłownie bingo tam by było zaliczone już w połowie książki. I to dosłownie, mimo że historia miała potencjał, to mówię, no spłycenie jej przez te wszystkie schematy, no niestety zabierało jej dużą wartość, więc jest mi niezwykle z tego powodu przykro. No ale niestety, no przesłuchałam ją. Ja ją pochłonęłam za jednym zamachem, bo to na audiobooku ona chyba ze 2 godziny mi trwała, czy tam 3 może, ale no mówię, ona mi w pamięci dużo nie zostało i ja jedyne co pamiętam, to się irytowałam wszystkimi możliwymi schematami, które ta książka poruszała. I jest mi z tego powodu bardzo, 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 bardzo przykro. No i tak. Teraz przejdźmy do zachwytów. Będzie trochę milej, przyjemniej, ja już się lepiej poprawię. W tym zestawieniu nie brałam książek, które rereadowałam, ponieważ czytałam jeszcze raz Skok do Gwiazd i całą serię Percy'ego Jacksona, więc one na pewno by się znalazły w tym zestawieniu. Ale mówię, one i tak już były chyba Prosto w słońce to było... Prosto w słońce, Skok do Gwiazd. Były już wyróżnione w 2023, bo ja chyba się wtedy z nią zapoznawałam, jak dobrze pamiętam, ale chyba tak. No a Percy Jackson też w ogóle, ja mówię, to jest... Dla mnie ona w serduszku zajmuje szczególne miejsce ze względu na to, że dzięki niej zaliczyłam mitologię w gimnazjum. Bo moja nauczycielka jakoś tak, nie powiem, że nie umiała mnie nauczyć tego, czy jakoś zaangażować, ale ja nie potrafiłam zapamiętać wszystkich tych bogów i tak dalej, a dzięki Persiakowi ja potem błyszczałam, ja na konkursy mitologiczne chodziłam, czy jak mieliśmy w muzeum, takim niewidzialnym muzeum, właśnie jak wygląda życie osób, które są niewidzące, to tam mogłam zasłynąć, bo rozpoznałam Atlasa, który trzymał świat, więc wiecie, ja mam sentyment do Persiaka i on zawsze pozostanie w moim serduszku, ale no, że czytałam go już kiedyś, no to teraz zrobiłam sobie reread, to nie będzie w tym zestawieniu.
Ale tak, przejdźmy już do tych książek rzeczywiście, które tutaj chciałam wyróżnić. Po pierwsze, Jeśli jutra ma nie być. Ta książka już na samym początku mnie zmiotła. Ja chyba nagrywam w podsumowaniu albo nagrywam oddzielną recenzję tej książki i ja powiedziałam, że to jest początek roku, a ona już na pewno znajdzie się w topce. I tak właśnie jest. Jest w tej topce, dalej się utrzymała, dalej ją pamiętam, dalej mam mega całą gamę emocji, jak myślę o tej historii. Pochłonęłam ją za jednym zamachem, nie mogłam się od niej oderwać, chciało mi się ryczeć przy niej nieraz. Niszczyciel umysłów człowieka. Naprawdę przegenialna, bardzo niedoceniana pozycja, czego niezwykle żałuję. No ale w 2023 wyróżniłam Skok do Gwiazd. W tym roku wyszło Prosto w słońce, czyli mój kochany patronacik, na którym naprawdę jestem wdzięczna, że miałam taką okazję. Jeszcze raz, Bartek, dziękuję Ci za taką możliwość. Wy tutaj chyba nie będziecie jej widzieć, bo one tutaj stoją na dole, ale tutaj właśnie przysłaniają Funko Pop i ten. O, może kwiatka zabiorę? No tak, jest Skok do Gwiazd, jest Prosto w słońce, które w tym roku właśnie czytałam. To jest historia akurat Kornela. Naprawdę genialna książka, jeszcze bardziej emocjonująca niż Skok do Gwiazd, bo Skok do Gwiazd mi przypadł do gustu ze względu na to, że nie dość, że poruszał właśnie problemy zdrowia psychicznego, to jeszcze miał bardzo dużo siatkówki, bo nasz główny bohater grał na pozycji libero. Tutaj z Kornelem mamy właśnie bardziej wątek zdrowia psychicznego, ponieważ Kornel zrezygnował z gry i no, chociaż trafił do mojego serduszka, bo grał na pozycji rozgrywającego, gdzie ja też uwielbiam tę pozycję, więc ja się bardziej z nim utożsamiam. Ale kwestia zdrowia psychicznego, jak on sobie z tym radził, jak cała ta otoczka tego wszystkiego i jak to potem nawiązywało do Skoku do Gwiazd. Naprawdę fenomenalna historia, która pochłonie was za jednym zamachem. Ja widziałam mnóstwo filmików, jak ludzie tego klocucha, który ma ponad 700 stron, przeczytali w jeden dzień. Ja wiem, że to jest możliwe, ale ja musiałam sobie tę książkę dawkować ze względu na dawkę emocjonalną, którą tam dostałam i która mnie obuchem waliła w twarz, więc ja musiałam ją przerywać. Ale tak, ja ją czytałam chyba nawet 2 razy w tym roku. Ale chyba raz zaznaczałam, że ją skończyłam. Tak, bo ja raz ją czytałam w PDF-ie i raz właśnie czytałam ją w papierze. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale chyba tak. Więc nie wnikajmy. Moja skleroza obecnie jest na innym poziomie w ogóle. Ale kocham tą historię, uwielbiam, ubóstwiam. Po prostu ja inne książki z Bartka będę nadrabiać zdecydowanie, bo naprawdę to są genialne historie, które warto znać. Też są bardzo niedoceniane, co mnie niezwykle smuci. Mimo że Bartek wydaje w self-publishingu, to jednak robi genialną robotę. Naprawdę ubóstwiam, kocham tę historię i mam nadzieję, że inni wydawcy zauważą potencjał w niej. Naprawdę, bo ona zasługuje na jak największy rozgłos. Nie tylko ze względu na to, że to jest romans sportowy i ma wątki LGBT i kwestie zdrowia psychicznego i nie jest toksyczna pod żadnym względem. Ona właśnie pomoże, a nie tutaj coś sprawi złego. Więc mam nadzieję, że zostanie ona doceniona. Wiem, że coraz więcej osób się zachwyca tą historią, więc moje serduszko się raduje. Następna książka, która jest bardzo depresyjną książką, ponieważ to jest 21 sposobów na śmierć.
I wszystkie osoby, które nagrywały filmiki, dodawały recenzje, mówiły, żeby czytać tę książkę, kiedy ma się lepszy okres w swoim życiu, miały 100% rację. Ja na szczęście się tego posłuchałam i tą książkę przeżyłam normalnie, ale podejrzewam, że jakbym była w gorszym stanie, to by się to źle skończyło. Naprawdę emocjonalna bomba, która niszczy, która po prostu miażdży czytelnika, która mocno wpływa na psychikę, więc ja też będę to powtarzać, że jeżeli chcielibyście tę książkę przeczytać, czytajcie ją w momencie, kiedy macie lepszy stan zdrowia, zwłaszcza psychicznego, bo ona wam da doła, mimo że pod koniec jest taki rąbek nadziei, ale i tak to jest no, kolosalnie trudna książka, ale warta zapoznać się zdecydowanie. No i tak, tak jak mówiłam, że Rick Riordan i jego seria z Percym Jacksonem zajmuje specjalne miejsce w moim serduszku, to książki Kerstin Gier też się tam znajdują. I właśnie zostały wydane dwie książki autorki w 2024 roku, czyli trylogia Niezapominajka o podróżach do innego wymiaru. I to była genialna seria. Znaczy, no, trylogia, bo dwa tomy na razie mamy. Czekam na trzecie i mam nadzieję, że on wyjdzie jak najszybciej. Mam nadzieję. Wydawnictwo Mastery, proszę. Nie róbcie mi tego, dajcie mi kontynuację, bo ja chcę wiedzieć, jak to się finalnie zakończy. Naprawdę genialna fantastyka, bardzo przyjemna, właśnie typowo w klimatach tutaj Kerstin Gier. Tym bardziej, że w pierwszym tomie mamy nawiązanie do trylogii czasu, co mnie po prostu urzekło. I mam nadzieję, że to się pojawi jeszcze w trzecim tomie, bo w drugim tego nie było niestety. I ja dostaję wariacji. Więc mam nadzieję, że w trzecim tomie też się pojawi ta postać albo jakieś inne nawiązania. Mam ogromną nadzieję, ale naprawdę bardzo przyjemna seria. No trylogia, Jezu, nie umiem się wysławiać poprawnie nazewnictwo, nieważne. Ale tak, bardzo przyjemna, naprawdę wciągająca, śmieszna. Tutaj Matylda jest genialna i główny bohater też w sumie musiał swoje przeżyć. Naprawdę można z nią genialnie spędzić czas. No i na początku roku też wyszła bardzo ciekawa książka, bardzo zabawna, cozy historia, w której się pośmiejecie co niemiara, czyli Instytut Absurdu. I tam absurd goni absurd. Widziałam, że autorka pisze kontynuację i mam nadzieję, że też niedługo doczekamy się jakiejś kontynuacji, bo to jest tak genialna historia, że mi się sama mordka cieszy, jak myślę o tej w ogóle książce i chcę więcej z tego świata, chcę więcej tych absurdów, tych głupich takich rzeczy i Leszego, i naszych postaci, po prostu one są genialne. Jezu święty, mi się naprawdę, jak ja myślę o tej historii, to nie wiem, czy widzicie, ale sama mordka mi się cieszy i ja sama Aż się wysłowić nie umiem. Ale mi się sama mordka cieszy, mam same miłe wspomnienia i chcę po prostu więcej. I mam jeszcze dwie serie. I wydaje mi się, że ja nie muszę się zbytnio długo o nich wypowiadać, ponieważ pierwszą z nich jest manga Haikyuu, czyli moja faza na siatkówkę sięga zenitu. Ja na punkcie tej mangi, anime mam totalną fazę. Ja jak mam tylko gorszy humor, to albo sobie czytam pojedynczy tom mangi, albo oglądam sobie jakieś sceny z anime. Po prostu kocham, uwielbiam Hinata Kageyama, Tsuki, no Nishinoya. Uwielbiam te postacie, uwielbiam cały ten klimat, uwielbiam wszystkie te emocje, jak to super przedstawia siatkówkę, nawet od takich podstaw, bo Hinata, choć jest dobry właśnie w pięknym ścinaniu, to jednak inne rzeczy są dla niego trudne i musi się trochę innych rzeczy nauczyć, no i grać zespołowo na ustawienia, w ogóle cała ta otoczka siatkówki takiej profesjonalnej. Naprawdę genialne. Ja chcę już kolejne tomy, ja już naprawdę wiem, że manga ma od groma tych tomów, ale nieważne, ja wydam majątek, żeby mieć całą to u siebie. Jest chyba 14 tomów obecnie, ja mam 12, bo sobie ja to dawkuję, żeby nie musieć narzekać. Ale tak, chcę już całą tą mangę mieć w Polsce, po polsku i móc sobie to dalej oglądać, tym bardziej, że czekam na kolejne sezony anime. No i ostatnia seria, której właśnie zaczynam 2025 rok z kolejnym tomem. To jest seria Necrovecik, który jest tutaj dokładnie na półeczkach 3 tomy, czwarty właśnie czytam. Przegenialna, przeurocza, cozy, ale też wzruszająca historia o techniku weterynarii, który trafia do Zrębek, który trafia do weterynarza, który jest nekromantą i zaczyna ją leczyć magiczne zwierzątka, gdzie pierwszym pacjentem jest królik z rogami i skrzydłami. A w czwartym tomie, ja już tak rzucę mały cynk, że jeżeli ktoś jest fanem królików, to jest ich od groma. W tym momencie naprawdę jest połączenie królika z gołębiem i ja jestem w tym momencie zachwycona tym faktem. Ja bym chciała zobaczyć, jak to wygląda w głowie autorki na żywo. Tak, wiecie, realnie, a nie tylko ja sobie wyobrażam, jak to może wyglądać. Naprawdę przegenialna seria, wzruszająca, opowiadająca różne perypetie różnych właścicieli. Od tych zaangażowanych, że ledwo zwierzak kichnie raz i raz lecą do weterynarza, gdzie są w stanie agonalnym i on uważa, że nic temu zwierzakowi nie jest. Najróżniejsze naprawdę kwestie moralne, kwestie leczenia, właśnie trudności, jakie mają weterynarze i technicy, czym się różni w ogóle weterynarz od technika weterynarii. Przegenialna dawka fantastyki, trochę mitologii słowiańskiej, magii i uroczych zwierzaczków, które chciałoby się tylko wymiziać i dosłownie zrobić z nimi same najprzyjemniejsze rzeczy. Ja jako fanka i no, wychowanka króliczków dwóch. Wiem, że autorka też niedawno chyba straciła nawet swojego królika, więc rozumiem jej ból. My straciliśmy właśnie w minionym roku dwa, Pysie i Timkę, i po prostu mi serce się krajało.
I dalej jest ciężko, ale staramy się żyć dalej, bo jeszcze jest Astonek, teraz doszło Bao, więc naprawdę trzeba tutaj trzymać się mocno, ale rozumiem ten ból i dlatego książki, gdzie są jeszcze króliczki, dosłownie mnie kupują na dzień dobry i ja już nic nie muszę wiedzieć więcej. Ja wiem, że ta seria będzie mi się podobała, ta książka też i będę chciała jak najwięcej. Więc mam nadzieję, że kolejne tomy wyjdą w całkiem krótkim czasie, że będę mogła się dalej zachwycać właśnie Florką i Bastianem. Także no. I to są wszystkie serie i wszystkie książki, które mnie zachwyciły w minionym roku. Dajcie znać o swoich najlepszych albo może największych rozczarowaniach. Jestem niezwykle ciekawa. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie uraziłam, jeżeli książka mi się nie podobała albo podobała, a wam wręcz przeciwnie. Więc mam nadzieję, że tam nic z tego złego nie wyjdzie. No i co? Dzięki, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie.